Kliknąłeś ten filmik, żeby zobaczyć, jak tak naprawdę zrzucić wagę. No, dzisiaj dowiesz się wszystkiego, czego potrzebujesz, żeby zrzucić wagę, a na koniec jeszcze zostawiłem aparat, które mogą bardzo szybko zrzucić wagę. Pomogły mi one zrzucić wagę jakoś szybciej o trzysta procent czy nawet pięćset procent. No więc już bez zbędnego gadania zaczynajmy. Na początku przydałoby się wytłumaczyć, czym jest w ogóle ten tłuszcz, który chcemy spalić. Więc ten tłuszcz powstaje z kalorii, które nie zostały spalone w naszym ciele i zgromadziły się jak tłuszcz na brzuchu, czy tłuszcz na rękach, czy gdziekolwiek po prostu. Ogólnie kalorie są energią, czyli kalorii to jest jakby jednostka energii, energii, nie? Więc im więcej tej energii dacie, no to tym więcej wasze ciało będzie musiało jej zgromadzić, no bo nie będzie w stanie jej spalić. Nie? Więc teraz przejdźmy do spalania tłuszczu. Muszę coś tutaj wyjaśnić. Więc spalanie tłuszczu nie jest tym samym, co zrzucaniem wagi. Tak naprawdę co się dzieje, gdy spalamy tłuszcz, to wydalamy po prostu ten dwutlenek węgla, który właśnie osadził się tam, gdzie jest tłuszcz. I dlatego ćwiczenie pomaga spalić tłuszcz, no bo gdy ćwiczymy, to robimy więcej wydechów niż wdechów, przez co niszczymy te połączenia tak właśnie dwutlenkiem węgla i przez co wydalamy ten dwutlenek węgla, nie? Więc pamiętajcie po prostu, że spalanie tłuszczu nie jest tym samym, co zrzucaniem wagi. Ale teraz, czym jest zrzucanie wagi, jeżeli nie jest spalanie tłuszczu? No, zrzucanie wagi jest niczym prostszym niż po prostu spalaniem większej ilości kalorii, czyli energii, niż nasze ciało potrzebuje, nie? No bo jeżeli spalicie, załóżmy, że to jest tak jak auto, nie? Jeżeli spalicie całą waszą benzynę, no to zostanie wam rezerwa, nie? I będziecie musieli korzystać z tej, z tej rezerwy. Tą rezerwą właśnie jest ten tłuszcz, który macie tam na brzuchu czy gdziekolwiek. I właśnie jeżeli zaczniecie korzystać z tej rezerwy, ta rezerwa zacznie się, wiecie, no wypalać, nie? Ale nie możecie jej w pełni wykorzystać, no bo nie pojedziecie dalej, nie? Nie możecie nic nie jeść, no bo na rezerwie, rezerwa jest chyba, nie wiem, czy sto kilometrów, czy ile, ale jeżeli wyczerpiecie rezerwę, no to wyczerpiecie też siebie, nie będziecie, no nie, nie, nie pojedziecie dalej po prostu, nie pojedziecie dalej tą drogą, nie? Więc też pamiętajcie, żeby jeść, sprawdźcie swoje zapotrzebowanie i odejmijcie tak jakoś, myślę, pięćset kalorii, myślę, że to jest taki dobry zasięg, w którym możecie zacząć, możecie nawet trzysta, jeżeli chcecie. Bo zapotrzebowanie kaloryczne to tak naprawdę jest taki zasięg, w którym wasze ciało tylko to spala, nie? Ale wiadomo, też chodzimy podczas dnia, robimy jakieś aktywności fizyczne, jeżeli na przykład ćwiczycie, jeżeli nie, no to, to mniej trochę będziecie tych kalorii spalać, ale po prostu na przykład na pewno gdzieś chodzicie czy coś, na pewno wychodzicie z domu, coś w tym stylu, po prostu na pewno spalacie trochę więcej tych kalorii niż wasze zapotrzebowanie, więc to będzie tak, no tak około plus trzysta, plus pięćset kalorii więcej będzie wasze zapotrzebowanie miało, no bo chodzicie i tak dalej, nie? Więc jeżeli chcecie pozbyć się tej wagi, jeżeli chcecie zrzucić wagę, nie spalić tłuszcz, to musicie brać mniej kalorii do, do waszego ciała, musicie dawać mniej kalorii do waszego ciała, niż jest ono w stanie spalić. Wtedy będzie musiało korzystać właśnie z tej rezerwy i po prostu będziecie trochę, będziecie trochę chudsi.
Więc tak podsumowując cały ten punkt, czyli czym jest zrzucanie wagi? Zrzucanie wagi to jest spalanie po prostu większej ilości energii niż daliśmy do was-, swojego ciała, nie? Czyli po prostu na przykład macie zapotrzebowanie załóżmy dwa tysiące kalorii, a daliście tysiąc osiemset. No to wtedy zrzucicie te dwieście kalorii właśnie z tej takiej rezerwy, jak na A żeby spalić tłuszcz, no to musimy właśnie wydalić ten dwutlenek węgla, który, w którym on się tam osadza. Teraz przechodzimy do kolejnego ważnego punktu w zrzucaniu wagi, w sumie chyba najważniejszym punktem jest metabolizm. Metabolizm to tak naprawdę umiejętność naszego organizmu do zarządzania energią, czyli dawania energii do tych rejonów, gdzie jest ona po prostu potrzebna. Nie umiem tego inaczej wytłumaczyć, no bo metabolizm jest w sumie tak prosty, nie? Czyli na przykład biegniecie, metabolizm rozdaje tą energię, ten właśnie tłuszcz, jakby ten dwutlenek węgla do różnych części ciała, w sensie tłuszcz nie jest dokładnie dwutlen-, dwutlenkiem węgla, a są tam jakieś połączenia i po prostu gdy wydychacie, no to wtedy jakby niszczycie te połączenia, nie? I wtedy ro-, rozdaje się ta energia. Gdy na przykład biegniecie, to metabolizm właśnie rozdaje tą energię do różnych części ciała, tam gdzie jej potrzeba, nie? No i to jest w sumie metabolizm, to jest tłumaczenie metabolizmu. Dosyć proste, mam nadzieję, że każdy rozumie. Więc no, jak możemy s-, mieć lepszy metabolizm? No, tak samo jak na przykład z jeżdżeniem na rowerze. No, im więcej będziecie jeździć na rowerze, no tym lepsi będziecie w jeżdżeniu na rowerze, więc im więcej będziecie używać tego metabolizmu, no to tym po prostu lepsi będziecie w metabolizmie, jakby wasze ciało będzie lepsze w metabolizmie, nie? Czyli po prostu jeżeli będziecie ćwiczyć i będziecie trenować ten metabolizm, żeby on rozdawał tą energię, no to on be-, będzie stawał się w tym lepszy po prostu, no naturalnie. Jakby im chudsi będziecie, tym mniej energii będzie on potrzebował, be-, będzie potrzebował rozkładać, nie? I będzie po prostu lepszy. Taki zwykły sens, taki bro science, jak to się mówi, więc no. <laughs> I teraz omówimy kilka mitów, które naprawdę doprowadzają mnie do szału i wkurwiają mnie, jak sobie słyszę. I to tak naprawdę niezmiernie, szczególnie jak moi rodzice to mówią, że o kurwa, no bo to mnie sprawia, że jestem gruby czy coś takiego. Po prostu mnie to wkurwia niezmiernie, jak to słyszę i myślę sobie, ja pierdolę, co oni mówią w ogóle, nie? Więc na początku obalimy ten mit, że tłuszcz sprawia, że jesteśmy grubi i to jest kompletna nieprawda. Bo pomyślcie o tym, macie na przykład jakiś kurwa serek wiejski czy coś takiego, bo zazwyczaj to jest właśnie takie pojebane. Więc macie serek wiejski, który załóżmy, że miał mieć dziesięć procent tłuszczu, naturalnie, nie? Jakby po, nie wiem jak się robi serek wiejski, ale po po prostu wyprodukowaniu go, czyli w takiej naturalnej jakby formie, jakby był, jakbyście wzięli ten serek i taki od, od razu taki serek, który nie był w ogóle przeprodukowany ani w tym stylu, e, przeprocesowany, czy jak to tam nazwać, lalibyście do opakowania i wjebalibyście do marketu, no to on by miał załóżmy dziesięć procent tłuszczu, nie? A ma na przykład trzy. No to pomyślcie, co tam dodali, żeby to smakowało dobrze, żeby to było dobre, nie? No oczywiście, że cukier. Więc, e, tak naprawdę co się dzieje, to wpierdalają cukier tam, gdzie jest właśnie mniejszy tłuszcz, a tłuszcze są tak naprawdę dla nas dobre, bo tłuszcz nie sprawia, że jesteśmy, że ten tłuszcz się osadza tutaj, nie?
Bo tak naprawdę to cukier sprawia, że jesteśmy grubi, nie? Czyli ogólnie węglowodany, no bo od czego raczej zgrubniecie? Załóżmy, że macie jakieś tłuste mięso, jakiegoś kurczaka czy coś takiego, skapie z niego tłuszcz i tak dalej. Macie na przykład, załóżmy, trzysta gram tego kurczaka, nie? No nie wiem, tak mi się po prostu wyobraziło. I od niego bardziej zgrubniecie, czy może od trzystu gram słodyczy? No pomyślcie, oczywiście, że od słodyczy, no bo to jest jakby natura, nie? <clears throat> Więc właśnie o to chodzi, że te słodycze, czyli te rzeczy, te jedzenie, które ma więcej węglowodanów, będzie po prostu sprawiało, że macie więcej tłuszczu, nie? No bo gdy zjesz dużo węglowodanów, no to twój metabolizm musi mocno pracować, żeby tą energię rozdawać, po prostu nie wyrabia i wtedy osadza się to jako tłuszcz, nie? No bo te węglowodany tworzą te właśnie powiązania, te powiązania dwutlenku węgla, które się tam właśnie robią. No i po prostu nie jesteś w stanie tego spalić, nie jesteś w stanie spalić tej całej energii i przez to po prostu osadza się ten tłuszcz na brzuchu, nie? Czy gdzieś tam. Ale chodzi tutaj też o te kalorie, nie? Jeżeli zjesz mniej kalorii niż twoje zapotrzebowanie kaloryczne, no to oczywiście, że spalisz tego, ten tłuszcz, nie? Bo twoje ciało będzie potrzebowało energii i będzie musiało skorzystać z tej właśnie tej rezerwy, czy jak to nazwać. A jeżeli zjesz za dużo, no to wtedy oczywiście zgrubniesz, no bo to jest tak, jakbyś nalał cały bak i po prostu jeździł na, na tym, nie? Nie musisz korzystać w ogóle z tej rezerwy, nie? No i wtedy oczywiście zgrubniesz od tego, nie? Tak samo jak z autem, na przykład wlejecie do niego paliwo, no to będzie oczywiście, że będzie cięższe, no bo wlaliście do niego paliwo, jeżeli nalejecie cały bak, będzie kurwa cięższe, jakby naturalne, nie? Więc teraz przejdziemy jeszcze do ćwiczenia i jak ono wpływa na nasze zrzucanie wagi i na nasze, wiecie, spalanie tłuszczu i tak dalej. Więc co się dzieje podczas ćwiczenia? No oczywiście spalamy kalorie, nie? A co się dzieje, gdy spalamy kalorie? No nasze ciało potrzebuje więcej energii. A co się dzieje, gdy nasze ciało potrzebuje więcej energii? No dokładnie tak, spala się tłuszcz, bo wtedy po prostu co się dzieje, to macie załóżmy dwa tysiące zapotrzebowania kalorycznego, nie? I załóżmy podczas na przykład jeżdżenia na rowerku spaliliście dwieście kalorii, nie? No tak po prostu, nie wiem, tak mi się wyobraziło, nie? Więc yy, macie teraz dwa tysiące dwieście. Jeżeli zjecie te dwa tysiące dwieście kalorii, no to nic się wam nie stanie, bo spaliliście te dwa tysiące dwieście kalorii, nie? Bo załóżmy, no wasze ciało spala dwa tysiące plus dwieście, które spaliliście na rowerku, no to dwa tysiące dwieście jest w sumie. Jeżeli zjecie dwa tysiące dwieście, no to nie zgrubniecie ani nie schudniecie, no bo po prostu zjedliście tyle, ile wasze ciało potrzebuje, nie? Więc ćwiczenie działa w ten sposób, że im więcej kalorii spalicie podczas ćwiczenia, tym większe będzie wasze zapotrzebowanie kaloryczne i tym więcej z tej rezerwy skorzystacie, nie? Tak jakby to powiedzieć, nie? Ale teraz jeszcze na sam koniec to, na co czekaliście cały ten film, te szybkie porady na szybsze zrzucanie wagi, które naprawdę bardzo mocno pomagają. Więc pierwszą szybką poradą, ale niełatwą, ale bardzo za to efektywną jest zimny prysznic albo w ogóle kąpiel w zimnej wodzie. Jeżeli jesteście w stanie wejść do wanny z lodem, to to jest chyba najlepsze, co możecie zrobić, bo nie wiem, jak to dokładnie działa, ale po prostu zwiększa to wasz metabolizm, czy tam przyspiesza po prostu wasz metabolizm i wtedy jesteście po prostu o wiele, o wiele szybciej jesteście w stanie zrzucić wagę. Jest taki jeden protokół, który pomaga bardzo w zrzucaniu wagi.
Jest to, że wchodzicie pod tą zimną wodę, czyli na przykład wchodzicie pod zimny prysznic, stoicie tam, nie wiem, może z minutę, dwie, wychodzicie, ale nie, nie wycieracie się jeszcze, nie robicie nic, tylko poczekacie tak, nie wiem, z minutę i wchodzicie znowu. I wtedy się dzieje, to wasz metabolizm jak wystrzeliwuje do góry, nie wiem, jak to dokładnie działa, ale słyszałem, że to po prostu jest jedna, jeden ze sposobów na to, żeby bardzo szybko, bardzo mocno przyspieszyć ten właśnie proces zrzucania wagi, nie? Więc jeżeli chcecie to zrobić, możecie to zrobić. Kąpiele w zimnej wodzie polecam zaczynać tak, że wejdźcie na przykład pod ten zimny prysznic, wejdźcie na dosłownie piętnaście sekund, dajcie tą wodę na, na najzimniejszą, jaką się da, wejdźcie na piętnaście sekund, pod to chodzi o to, żeby doświadczyć tego szoku i potem wychodzicie, nie? Więc y, jest na moim kanale dwa poradniki są do zimnych kąpieli, jeszcze jest pełny poradnik do zimnych kąpieli jeden, y, więc jeżeli chcecie zobaczyć, tam wpiszcie po prostu na moim kanale e, zimna kąpiel, coś takiego i wyjdą wam dwa film, trzy filmiki, będziecie mieć pełny poradnik, e, to do tego, do zimnych prysznicy i do zimnych kąpieli w wannie. Możecie zobaczyć oba te filmiki, po prostu tam pokazuję, jak dokładnie to robić, żeby nic się nie stało i tak dalej, nie? Też polecam zobaczyć ten pełny poradnik, bo tam przedstawiam kilka kroków, które ułatwiają właśnie tę tą ekspozycję na zimną wodę, które naprawdę bardzo pomagają co z tego, nie? Drugą poradą, która jest szczerze bardzo dziwna, ale jest też bardzo ciekawa, jest to, są to takie pompki mięśnia płaszczkowatego. Chodzi o to, że w łydce, w łydce waszej, nie? Jak dotkniecie teraz swojej łydki, macie tam kilka mięśni, nie? Po lewej, po prawej macie takie mięśnie. Pod tymi mięśniami jest jeszcze jeden mięsień, nie? <laughs> Nie, w sumie nie musieliście tego dotykać, ale e, chyba pod tym, pod tymi mięśniami gdzieś tam jest jeszcze jeden mięsień. Ten właśnie mięsień, ten płaszczkowaty, który jest bardzo, bardzo wytrzymały i on sprawia, że możecie dosłownie chodzić cały dzień. On nie będzie was bolał, nie? Ten mięsień. On w ogóle nie jest, nie jest jakby do... On spra- on jest tak wytrzymały, że moglibyście chodzić właśnie cały dzień i w ogóle nie będzie was bolał, nie? I teraz jak możecie użyć tych, tego mięśnia płaszczkowatego, żeby zwiększyć wasz metabolizm, poprawić to, jak szybko zrzucacie wagę i tak dalej. Więc na przykład załóżmy, że siedzicie sobie, nie? I teraz po prostu co mo- możecie, musicie zrobić, żeby to poprawić, ten metabolizm i tak dalej, bo to jest dosłownie używanie jednego procenta waszej muskulatury ciała, ale ludzie to robili, robili na tym eksperyment i zauważyli, że jest naprawdę ogromna poprawa w metabolizmie, spalaniu tłuszczu i tak dalej, nie? Więc siedzicie sobie i patrzcie, dajcie stopy na ziemię pełne. Teraz jakby podnieście, tak jakbyście łydki do, do góry robili, nie? Tak jakbyście kolano do góry próbowali podnieść. Nie mam jak za bardzo tego pokazać, ale po prostu tak jakby palce są na ziemi i podnosicie tylko piętę do góry, nie? I robicie tak, nie? I możecie poczuć, że trochę to, wiecie, tak piecze, ale nie będzie was to bolało, nie? I będziecie tak robić dosłownie przez, nie wiem, pięć minut dziennie i poprawicie wasz metabolizm i w ogóle całe wasze zdrowie ciała i tak dalej. To jest naprawdę coś ciekawego, co odkryłem od doktora Andrew Hubermana. W sumie wszystko to prawie wiem od doktora Andrew Hubermana, od jego, z jego podcastów, więc yy, <laughs> możecie mu za to podziękować. <laughs> Ale ogólnie yy, to poprawia metabolizm i poprawia bardzo mocno to, jak jesteście w stanie, wiecie, szybko spalać tłuszcz i być po prostu bardziej wydajnym, nie, w tym, co robicie. No, więc teraz jeszcze trzecia porada i ostatnia na ten odcinek jest efekt placebo. Chodzi o to, że wszystko w to, co wierzycie, staje się rzeczywistością. Dosłownie ja w to wierzę, co zauważyłem to faktycznie, bo zacząłem na przykład robić alchemię samego siebie, jest na, na kanale moim pełny poradnik do tego.
Więc yy, zacząłem robić tą alchemię samego siebie i zauważyłem, że naprawdę bardzo mocno poprawiło się moje życie, bo zacząłem w to wierzyć, co, się, co jakby tam napisałem, nie? Zacząłem napisać, że jestem świetnym mówiącym i tak dalej i faktycznie to się zaczęło sprawdzać. Zacząłem o wiele lepiej mówić, zacząłem o wiele płynniej mówić, o wiele szybciej, bez mniej, mniej zacząłem mówić tych właśnie jakby, po prostu i tak dalej. No zauważyłem, że wie, mniej tego mówię, nie? I <clears throat> ten efekt placebo naprawdę jest bardzo silny, bo przedstawiam na, na podstawie eksperyment, nie? Więc było dwóch gości, nie? I oni byli w jednym pokoju. Jeden gościu dostał, dostali, dostali dwa szejki, nie? W takich po prostu kubkach dostali dwa szejki. I jednemu z nich powiedzieli, że ten szejk jest niezdrowy, wiecie, że jest słodki bardzo i tak dalej, nie? A temu drugiemu powiedzieli, że ten szejk jest zdrowy, akurat ma bardzo dużo jakby substancji odżywczych i tak dalej, nie? Powiedzieli mu takie, wiecie, normalne rzeczy, coś, coś tam mu powiedzieli, że jest zdrowy i tak dalej. I co się stało, to ten, oboje goście wypili tego szejka, nie? I tego gościa, który wierzył, że jest to zdrowe, no nic mu się za bardzo nie stało. Ta insulina została na tym poziomie, na którym była. E, no wiadomo, trochę się podniosła, nie? Ale wszystko było normalnie. A u tego drugiego gościa, który wierzył, że to jest niezdrowe, no to poszło to w chuj do góry, no bo było to niezdrowe, nie? A to był ten sam shake, to jest najlepsze, nie? To był ten sam shake. Ten efekt placebo naprawdę bardzo mocno pokazuje, jak wiele się zmienia, nie? Patrzcie, ten sam shake, a tak wielka różnica. Sorry. To jest naprawdę ogrom, coś ogromnego, co e, odkryłem. Teraz jak możecie zastosować ten efekt placebo we własnym życiu? Więc efekt placebo sprawia, że albo wierzycie, że coś jest jakieś, albo nie wierzycie, że coś jest jakieś, tylko sobie wmawiacie, nie? Na przykład. Ale no nie da się zastosować efektu placebo, jeżeli jakby nie wierzycie w to tak głęboko, nie? Jeżeli na przykład jecie słodycze i myślicie sobie, no to jest zdrowe, to jest zdrowe, no to w głębi duszy jakby wiecie, że to nie jest zdrowe i po prostu to nie zadziała, bo tak to nie działa, ale są inne sposoby na to, jak możecie to zastosować. Na przykład załóżmy, że pracujecie albo nie pracujecie, nie wiem, chodzicie na przykład w szkole, załóżmy, że chodzicie po szkole i jednemu, załóżmy, że ma, mamy ciebie i jeszcze jakiegoś gościa i jest, chodzicie do tej samej szkoły, macie, załóżmy, jesteście w jednej klasie i tak dalej, wyglądacie tak samo, nieważne, po prostu wzięlibyśmy ciebie, powiedzielibyśmy tobie, że podczas chodzenia po tej szkole naprawdę bardzo dużo spalasz kalorii, bo naprawdę bardzo dużo chodzisz i jeszcze robisz na przykład te pompki tego mięśnia płaszczkowatego i naprawdę bardzo dużo kalorii spalasz, poprawiasz swój metabolizm, robisz naprawdę bardzo dużo e, strefy dwa zero cardio, to jest takie coś, co kiedyś tam wyjaśnię. E, no i po prostu spalacie bardzo dużo kalorii, a temu drugiemu nic nie mówimy. No, który jest bardziej zdatny na to, żeby zrzucić wagę szybciej? No oczywiście, że ty, no bo tobie to powiedzieliśmy i w to wierzysz, nie? Że okej, kurwa, dużo kalorii spalam, nie? Mówicie sobie po prostu. I w ten sposób to działa, więc w ten sposób możecie zastosować ten efekt placebo we własnym życiu. Po prostu zauważcie te małe czynności, które robicie, albo po prostu te czynności, które robicie każdego dnia, że one tak naprawdę sprawiają, że spalacie kalorie albo coś w tym stylu i to naprawdę Wam pomoże. Ten efekt placebo jest naprawdę bardzo potężny. Także no, to by było dzisiaj na tyle. Tak swoją drogą niedawno wypuściłem swój pełny poradnik do naprawienia swojego życia, więc jeżeli ktoś chciałby go kupić, tam macie pierwszy link na dole. Jeżeli potrzebujesz pomocy z relacjami, biznesem, zdrowiem psychicznym czy zdrowiem fizycznym, tam masz drugi link na dole i tam możesz umówić się ze mną na spotkanie. Jeżeli chciałbyś z kimś pogadać, czy wbić na jakieś spotkanie, czy coś w tym stylu, tam masz trzeci link na dole i tam możesz wbić na Discorda. Jeżeli Ci to w jakiś sposób pomogło, możesz zostawić lajka i suba, żeby to dotarło do większej ilości osób i pamiętajcie, mężczyzna podbija świat poprzez podbijanie samego siebie.